An elegant weapon for a more civilized.
W trzydziestym piątym odcinku Promyka Nadziei Ipek wyzna rodzinie, że nie wierzy w winy Ömera. Dojdzie do wielkiej awantury, a Halil sięgnie po broń.
Sprawdź, co się wydarzy w trzydziestym szóstym odcinku serialu Promyk Nadziei.
Omer, Fatih Ayan, Ipek, Gulsa Eide, Halil, Serif Bozkurt i Bahar Izabela Damla Güvenilir pojechali do domu, w którym przetrzymywano dziewczynkę i znaleźli tam zwłoki porywacza.
Potem, gdy Ipek i Omer zabrali dziewczynkę do szpitala, doszło do konfrontacji mężczyzny z Suhailą Hande Arisoy.
W trzydziestym piątym odcinku serialu Promyk Nadziei Neslihan Esin Civangil wyjaśnia z Halilem sprawę zakrwawionej spinki do mankietu.
Ten oczywiście nie mówi prawdy. Tymczasem Bahar wraca do domu. Kiedy Omer zjawia się z dziewczynką i Ipek w rezydencji, wszyscy są wściekli na jego widok, szczególnie dlatego, że Ozan, Ali Yagiz Durmus, opowiedział im, że Ipek pracuje dla byłego męża.
W końcu Ipek wyznaje, że nie wierzy w winy Ömera. Dochodzi do gwałtownej kłótni między Omerem a Halilem i jego rodziną.
Potem wściekły Halil sięga po broń, a cała rodzina próbuje go powstrzymać.
Promyk Nadziei odcinek trzydziesty piąty we wtorek, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa. Sprawdź program.